Sonic do wynajęcia. Sonic, grałeś w rzut monetą?
Hey, Sonic, you ever call a coin toss? Let me give you a word of advice.
Doradzę ci coś.
Always bet on tails.
Stawiaj zawsze na reszkę.
No, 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 no!
Nie!
Confused?
Zdezorientowani?
That's from Passenger fifty-seven.
To z pasażera pięćdziesiąt siedem.
Sort of.
Tak jakby.
Still confused?
Zacznijmy od początku.
Okay, let me catch you up. Tails tried to take over the mob family, but Sonic didn't take too kindly to this, and they've been at each other's throats ever since.
Tails chciał przejąć mafię, ale Sonicowi się to nie spodobało. Poprzysięgli sobie śmiertelną zemstę.
And now that Eggman and Jim are staying in South America, the whole crew started to drift apart.
Odkąd Eggman i Jim zostali w Ameryce Południowej, cała organizacja zaczęła się sypać.
Kirby caught the acting bug, joined the revival of Sonic on Ice, and ate the entire cast.
Kirby postanowił zrobić coś ze swoim życiem i dołączył do odnowionego Sonika na lodzie i zjadł całą obsadę.
He's currently eating his way to Broadway. Thunderhead decided to rebuild and open Sonic's Tapper Bar.
Thunderhead odbudował i otworzył Tupper Bar Sonika.
But he was thrown in jail for sexual harassment, serving minors, statutory axe chopping, and just being a general creep.
Został aresztowany za molestowanie seksualne, sprzedaż alkoholu nieletnim, przemyt i bycie odrażającym.
Dominique Wilkins never regained his vision and wandered off.
Dominic Wilkins nie odzyskał wzroku i udał się w podróż w nieznane.
His whereabouts are currently unknown. And Sonequa loves her new dog so much that she started training it to battle these things called pocket monsters?
Siniclea tak kocha swojego pieska, że zaczęła go trenować do walki z tymi cosiami nazywane kieszonkowe potwory.
Is that right?
Tak się nazywają?
That sounds like a dick joke waiting to happen.
Brzmi jak żart o narządach płciowych.
Anyway, uh, all this brings us back to these two idiots.
Tak czy siak wszystko sprowadza się do tych dwóch idiotów.
Whoa, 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 what, what do you think you're doing?
Co robisz? Nie myśl o wysadzeniu gotówki.
Don't even think about blowing up all that money.
Look, if I'm not the boss, then nobody's the boss.
Jeśli ja nie mogę być szefem, to nikt nie będzie.
All I do is help you out of trouble, and you just keep shitting on me!
Zawsze ci pomagałem, a ty traktujesz mnie jak gówno.
But you're so annoying.
Bo jesteś irytujący.
Look, we can work something out.
Może umówimy się na kompromis.
I'll be the mob boss Monday through Saturday, and you can take Sundays when the mob is closed.
Ja będę szefem od poniedziałku do soboty, a ty weźmiesz niedzielę, kiedy biuro jest zamknięte.
Hey, Sonic, you ever call a coin toss?
Sonic, grałeś w rzut monetą?
Let me give you a word of advice.
Doradzę ci coś.
Always bet on tails.
Stawiaj zawsze na reszkę.
No, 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 no! Well, Gerald Wilkins poster, things are certainly in the fucking shitter.
Cóż, plakacie Geralda Wilkinsa, wygląda na to, że wszystko poszło się pieprzyć. Czas znaleźć pracę.
Guess it's time to get to work.
Czytał Bookcerzyk kropka p l.
Dies at the end. Wait, what?